Witajcie! Przeglądając tematy branżowe natknąłem się dzisiaj na portalu gram zielone kropka p l na informację odnośnie tego, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej chce wprowadzić program Moje Ciepło. Program Moje Ciepło ma być skierowany dla właścicieli nowo budowanych budynków, którzy chcą zainstalować pompę ciepła w swoim domu. Jak podaje wiceprezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, formą wsparcia ma być dotacja w wysokości trzydziestu procent kosztów kwalifikowanych inwestycji i będzie to zależało od zastosowanej pompy ciepła, ale nie będzie to kwota wyższa niż dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Jak dalej podaje portal, możliwe rozpoczęcie wiceprezes szacuje na pierwszy lub drugi kwartał dwa tysiące drugiego roku. Ja osobiście uważam, że jeśli ten program doszedłby do skutku, to odbiłby się szerokim echem i na pewno znalazłby wielu zwolenników, gdyż niejednokrotnie spotkałem się na swojej drodze i ludzie potrzebowali takiego programu. Dlatego moim zdaniem mocno na plus. Oczywiście w moim odczuciu to też spowoduje lekki wzrost cen na rynku pomp ciepła, no ale to zobaczymy, jak czas pokaże. Trochę starszą informacją w programie Money to się liczy podzielił się pan Bartłomiej Derski, specjalista z serwisu Wysokie Napięcie. Przewidywał on koniec środków w programie Mój Prąd oraz mówił o tym, że jeśli ktoś teraz planuje zbudować instalację fotowoltaiczną, to prawdopodobnie nie uzyska już dofinansowania z obecnej tury programu Mój Prąd. Ja ze swojej strony uważam, że może być to stwierdzenie prawdziwe, ponieważ wedle szacunków już w pierwszym miesiącu programu, czyli od pierwszego lipca do pierwszego sierpnia, wykorzystano trzydzieści procent funduszów zadeklarowanych na poczet programu Mój Prąd trzy zero. Pan Bartłomiej oraz myślę, że masa innych osób przypomina również o zmieniających się warunkach rozliczenia dla prosumentów oraz mówi o błędach rządu podczas tworzenia pierwszych programów dla prosumentów. Wskazuje tu na przykład brak opłaty dystrybucyjnej dla producentów energii elektrycznej z instalacji fotowoltaicznej. Rosnące zainteresowanie fotowoltaiką będzie budowało też inne problemy. Im więcej instalacji fotowoltaicznych na starych sieciach, tym częstsza może okazać się sytuacja, kiedy napięcie w sieci będzie przekraczało dozwolone dwieście pięćdziesiąt kilka volt i falowniki prosumentów będą się po prostu wyłączały. Będę śledził te dwa tematy na bieżąco. Będę śledził te dwa tematy na bieżąco. Jeżeli coś ulegnie zmianie, będę Was informował. Jeżeli film Wam się podobał, proszę o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji. Pozdrawiam.